Ben, witam, witam, zobaczcie, łobabę tego typu. Mały kotek tego typu. Słuchajcie, ludzie, kurde, wyrzucają. Ja znalazłem jego wyrzuconego. Zobaczcie, jaki fajny, co? Wziąłem jego, zgarnąłem jego. Zobaczcie, jaki fajny. No właśnie, ludzie to są skurwysyny. Zamiast oddać do schroniska, to wyrzucają. Zobaczcie. Fajne, fajne, co? No właśnie. No cóż, co się mówi? Ludzie to skurwysyny. Tak, wy jako ludzie skurwysyny robicie po złości nam, no to wy po złości robicie zwierzętom też. A zobaczcie, on jest mały jeszcze. Zobaczcie se. No. A to właśnie to jest to, że ludzie nie umieją doszanować tego, co mają. Najlepiej wypierdolić i lepiej... A, to jest skurwysyństwo dla mnie. Żeby najlepiej, żeby do schroniska. To tak, to jeszcze bym zrozumiał. A ktoś wyrzucił jego na ulicy. A to jest mały jeszcze, widzicie. I to jest skurwysyństwo, co? No właśnie. Śpi sobie. Tego typu. Dla mnie to jest skurwysyństwo. No cóż. Takim ludziom to trzeba, kurde, wiecie co? Upierdolić łapy. Bo wiecie, o co mi chodzi. No właśnie. Kurde. Zobaczcie, to no fajny, ładny kotek. Rudy. Malutki. To jest kurwa skurwysyństwo. O, widzicie? Tego typu. Trzymajcie się, bebe Benz!